Siemaneczko ziomeczki, witajcie w pierwszym odcinku z serwera cwaniak.ench.pl. IP będzie w opisie. Serwer do końca nie jest gotowy, ale tak mniej więcej wygląda środek spawnu. Tutaj są zasady. Stop gildie na razie jest tylko jedna, bo innych nie ma, bo ten serwer dziś został założony. Tutaj są villagerowie. Waluta serwera. Koksy. Refy. Chleb. Karot, czyli marchewki. Ziemniaki upieczone. I sety i miecze. O, seta, jak widzicie, taki. Mieczyk jaki jest i łuk. Tutaj przyspieszę trochę. Tutaj jest chyba stołniarka, nie wiem, co to będzie miało być. No i tak. Polecam serwer, jak zawsze. No, tutaj itemy na gildię. 64 złota, żelazo, szmaragdy, diamenty i TNT. No i tak. Tak to mniej więcej wygląda. No. No to narazka, ludziska. A, jeszcze jedno. Mówcie, na jakich serwerach mam nagrywać, będę reklamował. Chociaż. Araha.